Dzień dobry, jestem Marcin cztery, a co to widzicie, to jest akurat mod do Warbanda fan, fan, Fantastic, Fantastic. Yy, moje wojsko. Draw, Skeletor Warrior, Skeletor, Archer, Orc Hero, mam Human Hero. Yy, dalej jedziemy. Moja postać. Mam wersję angielską i to jest praktycznie wszystko, co sobie przetłumaczyłem. Muszę sobie jeszcze tylko przetłumaczyć te cztery pięć yy, umiejętności. Tu mamy oczywiście yy, to, co jest tam umiejętność zarezerwowana dziewięć. To jest o, oczywiście Enchanting. Tu mam znajomość magii. Tu będzie nekromantyzm był. Tu będzie nekromantyzm. I tutaj te pozostałe dwie umiejętności magiczne. I oczywiście pokażę wam standardowo wszystkie jednostki, jakie tutaj są. Bo na swojej wersji mam to dostępne od razu. Jest to preorder oczywiście. I mam tutaj dodatkowo właśnie, yy, jakby wziąłem tego preordera, był edytor i taka właśnie taki gadżet. Mogę sobie przeglądać zawsze jednostki. Mogę, mogę, mogę sobie teraz tutaj nawet, yy, jak widzicie, zmienić imię. Ale ja to nie zrobię, to zostawię po staremu. Dobra, i zaczynamy. Jak widzimy, tutaj jest sześć, dziesięć, inteligencji szesnaście, charyzmy sześć. W tym modzie yy, chyba najlepsze statystyki są dwadzieścia. No, zresztą zaraz zobaczymy. siedem, osiem, siedem, osiem, sześć. Zatrzymam się przy takich dobrych postaciach. O, mistrzowski wojownik. dwadzieścia dwa. To są teraz postacie, które występują na arenie. Yy, dziesięć. Nie, to było dwadzieścia, dziewiętnaście. To jest mistrzowski wojownik. Pamiętajcie, że zawsze możecie sobie zatrzymać.
Kawalerzysta, nawet niezły. Yy, szesnaście, następny poziom maga. Tu mamy pierwszego. No. No idź. Milicja. O. Ronin, nawet niezły. No to jest też dobre. No, nawet niezły. O. Łucznik weteran ma więcej niż bojówkarz. No nie. To są teraz wojska najemne. Też myślę, żeby te nazwy yy, jednostek trochę pozmieniać, takie bardziej realistyczne, ale to sobie później. Jeszcze małe ale. Jak macie włącz-, jak włączycie sobie oszustwa i na przykład wezmę sobie jakąś jednostkę. Yy, coś wam pokażę, fajną sztuczkę. No na przykład tą jednostkę, prawda? I dodam jej poziom. Dalej jadę. Przyspieszę trochę. Jadę ciągle na normalnym czasie, ja nic nie przyspieszam. Zwiększę jej do... Tak. I tu jest taka sztuczka. Jeżeli mam włączone, tak jak tutaj włączyłem, i zrobię tak. Dodam jej władanie bronią, na przykład. Zwiadanie, posługiwanie tarczą, szkolenie. I damy na szkolenie dwa. Yy, to jest broń drzewcowa, ale na przykład dodam broń palną. I wcisnę teraz OK. To gotowe. I wróciłem z powrotem do tej postaci. Gdzie on jest? Gdzieś tu.
Gdzie jesteś? Chyba, chyba, chyba już przyleciałem. Jest, była. To to? Nie, nie, to dalej. To było dalej.
Zawsze pójdę, chodź.
A gdzie jest ta postać? To mamy. Mm-mm, był w czerwonej szacie. Gdzie on teraz jest? Cholera, nie przyjrzałem się nazwie. <laughs> Eee, musi mieć powyżej.
Dobry, pani Niemko. Gdzież to pani była?
Daleko za granicą.
No właśnie się dowiedziałam, że się mój mąż nie
O, i mamy czternaście. I widzicie, że postać ma. I jeżeli dojdziemy tą jednostką na, na ten poziom, ona będzie miała takie statystyki. Czyli powiedzmy ona dochodzi na poziom dwudziesty czwarty. Jeżeli dobije ją ta jednostka jedna dojdzie na te kilka poziomów, to chyba jest, to jest piąty. I podbije ją tak, że awansuje o te cztery poziomy i ona nie zginie, to wtedy będzie miała te statystyki. I te punkty. Czyli po prostu ona będzie awansować, będzie na dwudziestym czwartym będzie miała to, jak dojdzie do dwudziestego dziewiątego, ta jednostka wtedy ona będzie miała to. Tylko po prostu jak teraz dodam, dodałem to i będzie zobaczyć poziomy, to komputer będzie rozdawał w te statystyki. I właśnie taki fajny bajer. Co my tu mamy?
No cześć, cześć Romeczku. Wszystkiego
Jeszcze inne jakieś.
spełnienia wszystkich marzeń.
dwadzieścia trzy, to niedobrze.
No i co sobie życzysz? No.
Tu mamy dwanaście, ci są słabi, słabi, słabi. Chciałbym, żebyście zobaczyli, jak król wygląda, to byście dopiero zobaczyli. O, tu orkowie. No jest same su, same nuby. Ten jest ciężki. Bear Warrior. Niedźwiedzi wojownik. szesnaście, piętnaście. Widzicie, że na razie tam do dwudziestu było. Zobaczycie, jak są królowie, to dopiero padniecie. Zombie. Hmm. Shadows, shadows, shadow.
Shadow Knight. Król cieni. Widzicie, bardzo cienki. Metr czternaście, piętnaście, czternaście, siedemnaście. Bez przesady. Ja mam lepsze statystyki. Jak ja grałem. Shadow, Foot Knight, pieszy. Zobaczymy, jaka ma jazdę konną na jeden, a ten na zero. No to ten no, raczej będzie cień. Sła, słaby takiego nubę to ja. Koną trzynaście. O. Tutaj mam jeszcze taki specjalny a propos dodatek, który pozwala mi tworzyć nowe postacie, uzbrajać je jak chcę. No to sobie pomyśleć, co tu będzie z tym modzie, jakbym miał wszystkie gadżety dostępne już od razu. To są elfy, elfy, widzicie, co macie nic na nic powyżej dwudziestu na razie. Tamte było, tu mam jednego szesnaście. No i widzicie, na razie siła jest yy, mała. Przypominam, że siła decyduje o poziomie życia, więc yy, no mag, Drow Mage, a tamten wcześniejszy? No nie, to nie jest mag. Mi się wydawało, że to jest coś innego. Jedziemy, jedziemy, jedziemy z tym. Na razie same takie masło jest. dwanaście, dwadzieścia dwa. Uuu. dwadzieścia osiem, Master Mage. To jest niby golem metalowy. Ale ja nie wiem, czy to jakiś taki... Przypadkiem nie przesada? Nie, nie będę go edytował, ja edytował. Stone Golem. osiemnaście. Iron Golem. Ło. Silver Golem. Mumy. Nie, to... Gdzieś tu będzie mumia. Zwykła mumia. No, nie ma. Liczę, liczę. W dupie mam liczę. Już jest jeszcze dawno po szkole. Yy, czternaście, dziewięć. Króle, królowie się przydały te rzeczy. No są na razie słabe, same mięso, armaty. O, trzynaście, co to jest? Prison Guard to, to elfickie, teraz będą orkowie. Czarodzieje, golemy, znowu. To jest znowu golem tam to był? Nie, to Castle Guard. O. Shadow.
Znowu ludzie. Ludzie, ludzie. Hellswamp. Hell? O, słabe. Swoją postacią pyknął takiego jednego. Zaczynałem, to myślałem, że sobie ze srebrnymi golemami nie dam rady, ale było dziesięciu, coś, cała armia wszystko, wszystko te golemy wycięła, ja zabiłem dziewięć na dziesięć. Ostatni uciekł, nie chciałem się go gonić. Wprawdzie konno byłem, ale go odpuściłem. Tam mieczem go, sru, u, nie trafiłem. Drugi raz, sru, trafiłem, za zero, za zero, za zero. A okazało się, że wystarczyło na, nacierać niego normalnie konno i łykałem wszystkich jak kapcie zdechło. O, to jest dobra postać. osiemnaście, dwadzieścia. dwadzieścia trzy, dziewiętnaście. O, proszę, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Mistrz szkoleń, turniej student, chłopi, nauczyciel, to posiadnik okupów. To teraz przeskoczę, podróżnik. Handlarz książkami, wędrowny boraszyk, tębacz, borka. Słabi, słabi, Rudolf, słaby, ten jest słaby, słaby, słabiak. A to są herosi. Yy... To jest herosów bardzo, bardzo dużo. A gdybyście zobaczyli, ile jest w Nowej Ojczyźnie, to by się dopiero padli. A tam, tam są wojska naprawdę dobre i tam mod... Yy, nie da się ustawić na przykład w Nowej Ojczyźnie walki na przykład szybkość walki bardzo wolna. Tam jest walka w trybie normalnym. Możesz sobie ustawić tryb y, najwolniejszy z trybem normalnym, a tryb szybki jest tak zwanym ultra szybkim. Więc tam są dopiero jazdy. Tutaj też te pikuś. Moment, bo to jest trochę za głośno. Widzę tam się z wami po krótkiej przecince.